Co tutaj? A. A. Ach, brawo. I. Co? I. Co tu? U. Stasiu. Halo. U. I. U. Uwaga. Stasiu, A. Gdzie? A. Gdzie A? Popatrz. Gdzie A? Duże A. Gdzie? A. Tutaj. Hop. Pasuje. Brawo. A. A. U. I. Stasiu, zobacz, co Magda daje. I. Gdzie? Gdzie I? To U nie pasuje. Gdzie I? Stasiu, gdzie? Popatrz, gdzie takie? Gdzie I? I tutaj, tak. Uwaga, dajemy. Chodź, Stasiu, dajemy, zobacz. Prawa rączka bierze, hop. Zobacz, dajemy I. Pasuje tutaj, brawo. I. Popatrz, oczka patrzą tutaj. I. I. Włosy. Stasiu. U. U. Gdzie U? Popatrz, U. Pasuje tutaj, brawo. A. I. U. Magda zabiera. Popatrz, Stasiek, co Magda robi? A. Nie ma A. Nie ma I. Nie ma U. Uwaga, teraz Staś sprząta. Poczekaj, po jednym. Słuchaj, co Magda mówi. Uwaga. Uwaga. Daj. Daj. A. Ach, stop. Daj Magdzie A, Stasiu. Dla Magdy. Dziękuję. Brawo. Uwaga. Daj U. Stasiu, słuchaj. Daj U. Gdzie U? Gdzie U? Popatrz. U. Daj.
U. U. U.
Tata.
U. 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 U, daj. Daj Magdzie, brawo, dziękuję. Stasiu, zobacz, co zostało. I, daj i. Dajesz Magdzie i. Dziękuję. Brawo, Stasiek, posprzątane. Tutaj. Pomidor, ogórek, marchewka. Pomidor, ogórek, marchewka. Stasiu, zobacz, co Magda robi.
Baba.
Uwaga, popatrz, Magda daje. Taki sam. Taki sam. Taki sam. Taki sam. Taki sam. Taki sam. Uwaga. Stasiu, gdzie dasz taki? Gdzie taki będzie? Popatrz. Gdzie taki sam? Popatrz. Taki. Tutaj pasuje. Taki sam.
To.
Taki sam. Uwaga. Stasiu. Taki gdzie? Popatrz, taki gdzie? Stasiek, halo. Zobacz, gdzie ogórek? Gdzie taki sam? Ogórek. Hop, pasuje tutaj. Taki sam. Taki sam. Uwaga. Zobacz, marchewka. Hop, pasuje tutaj taki sam. Taki sam. Zobacz, gdzie taki? Taki. Tu. Hop, brawo. Stasiek.
M.
Ogórek, hop. Tu pasuje. Taki sam. Gdzie pasuje? Tutaj, brawo. Taki sam, taki sam, taki sam, brawo. Zobacz, kto? Kuba? To Kuba. Stasiu, gdzie Kuba ma głowę? Gdzie głowa?
Gdzie głowa? Popatrz. No ty masz tutaj pewnie. A Kuba gdzie ma głowę? Pokaż, gdzie Kuba ma głowę? To nogi, a głowa? Głowa. Tutaj głowa Kuby, brawo. Stasiu, gdzie masz ręce? Gdzie Stasiu ma ręce? No tu są dwie rączki do klaskania. Rączki do klaskania są. A zobacz, Kuba gdzie ma ręce? Pokaż. Gdzie ręce Kuby? O, gdzie ma ręce? Gdzie Kuba ma ręce? Pokaż Magdzie. Ręka. Ręka. Gdzie Stasiu ma brzuch? Gdzie Stasiu ma brzuch? Gdzie Stasiu ma brzuch? Brzuch? Gdzie? Tutaj brzuch. Tutaj brzuch Kuby. A tu Kuba ma co? Nogi. Nogi. Stasiu, głowa gdzie? Głowa tutaj, hop, pasuje, brawo. Stasiu, zobacz, brzuch. Brzuch, gdzie Kuba? Tutaj, brawo, pięknie. Stasiu, ręka Kuby, gdzie pasuje? Ręka tutaj, hop. Ręka. Hop. Pasuje, brawo. Noga. Hop. Tutaj. Uwaga. I druga noga. Która rączka? Prawa rączka trzyma. I to tutaj pasuje. Jest Kuba. Uwaga. Jest, brawo. I hop. Kuba, Kuba, taki sam. Co mówi kot? Stasiu? Co mówi kot? Kot mówi a. Mówi a. Stasiu, popatrz, co mówi kot? Mówi a, a, a. I, I. I, I, I. Pszczoła mówi U, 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 U. Mówi A, A. Kotek mówi A, A. Co mówi pszczoła? Co mówi pszczoła? Mówi U. Co? Lampa. Lampa. Hop.
Co? Oko. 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 Kto? Kto? Kot? Kot? Stasiu? Co? Auto? Brum. Auto. Stasiu, uwaga. Lampa. Gdzie? Gdzie lampa? Lampa, gdzie taki? Popatrz. Gdzie taki? Tam u góry. Mhm. A tutaj? Gdzie na obrazku? Tu oczka patrzą, Stasiu. Lampa. Hop. Taki sam pasuje. Oko. Gdzie? Oko. Hop. Taki sam. Pasuje oko. Kto? Kto? Kot? Auto. Brum, brum. Gdzie auto? Gdzie auto? Brum, brum, brum. Uwaga, auto. Brum, brum, brum. Auto tutaj pasuje takie samo. Pasuje auto. Nie ma lampy. Nie ma oka. Nie ma kota. Nie ma auta. Gdzie oko? Stasiu, oko. Tutaj. Daj Magdzie, daj. Dziękuję. Idziesz już? Nie jeszcze. Gdzie auto? Auto. Auto gdzie? Daj. Daj.
Stasiu, kto? Kot? Co robi? Pije. Kot pije. <clears throat> Stasiu? Kto? Popatrz tutaj. Kot pije. Tutaj pije, tak, kot pije. Uwaga. Zobacz, kto? Kto? Kto, Stasiu? Kto? Kot? Co robi? Śpi. Kot śpi. Chrapie. Psi, psi. Stasiu, kto? Kot? Co robi? Śpi. Uwaga. Stasiu, popatrz. Gdzie kot pije? Gdzie pije? Stasiu, kot pije. Gdzie? Dobrze oczka patrzą. Pokaż paluszkiem. Tutaj, bra. Kot śpi. Kot śpi. Gdzie? A, śpi. Gdzie śpi? Kot śpi. Gdzie pasuje? Tutaj, pewnie. Tutaj kot śpi. Brawo!